No wiem. No czekaj, on się chichra cały czas.
Weź się uspokój, spójrz na swoje buty i się uspokój, poważnie.
<laughs> No właśnie, pokaż je do kamery, pochwal się przed wszystkimi.
O Jezu, weź na swoje buty.
<laughs> Dobra, raz, dwa, trzy.
No.
Wszystkie pomysły, które tutaj przedstawimy. Z tym człowiekiem się nie da pracować tej.
Witamy serdecznie w kolejnym odcinku Piątków po deployu. 35. odcinek będzie na temat, Mateusz?
10 pomysłów na aplikację tak zwanej szuflady, czy do własnego portfolio.
Do szuflady. Czyli chcemy, żeby te projekty nie osiągnęły nigdy sukcesu.
Nie, one mają po prostu być ku celom nauki, a nie jakby budowania gdzieś może rozwoju.
I rozwoju, Mateusz. Tego, czego szukają wszyscy deweloperzy.
To wiesz co? Tak, wiesz co, może wiesz, jak powinniśmy to nazwać, żeby był bardziej clickbaitowy albo taki coachowy. Może powinno być coś w stylu te 10 projektów zrobi z ciebie software architekta.
O, to grubo.
Tak? No.
<laughs> Zrobi z ciebie dewelopera.
<laughs> Zrobi z ciebie dewelopera. No to duży przeskok.
Tak, ale wpadliśmy na taki pomysł. W sumie nie my wpadliśmy na ten pomysł.
A tak, bo to jest temat wybrany z tu wewnętrznego konkursu naszego.
Tak, robiliśmy konkurs, do wygrania była Tatra.
<laughs> Sześciopak mocnego.
<laughs> Tak, no. Więc jest to temat wybrany w naszym wewnętrznym konkursie. Bardzo się cieszę, że nie mogliście brać w nim udziału. <laughs> Jeżeli chcecie w nim brać udział, to musicie się zatrudnić w firmie merixstudio.
Do wygrania było wejście do parku linowego i się okazało, że wszyscy, którzy wygrali, mieli lęk wysokości.
Mają lęk wysokości.
<laughs>
Zgadza się.
Tak.
No dobrze, to zanim zaczniemy od pierwszego punktu, powiedz wszystkim, o co tu będzie chodziło.
Każdy pomysł, który przedstawimy, będzie zawierać 3 punkty, które pomogą nam ten pomysł wam lepiej przedstawić i wam też ewentualnie go łatwiej zrealizować. To będzie na wzór czego miałby być ten pomysł, czy istnieje podobna aplikacja, żeby może sobie podejrzeć, żeby się wzorować, zobaczyć, jak to tam działa, to zawsze jest łatwiej, bo wtedy możemy się skupić właśnie na technologii, na tym, co się chcemy nauczyć.
Nie musimy się skupiać na tym biznesie po prostu i rozwiązywaniu konkretnego problemu.
Dokładnie. Tak. Drugi punkt to będzie, jaki tech stack proponujemy. Oczywiście to jest elastyczne i możecie też wymyślić i wziąć inny.
Zawsze możecie użyć JavaScriptu.
Zawsze, do wszystkiego.
Obojętnie co by to nie było, to JavaScript.
Wszystko da się zrobić w JavaScriptie, tak. I trzecie to będzie powód, dlaczego uważamy, że ten pomysł właśnie warto zrealizować.
Tak. To zaczynamy od punktu pierwszego.
Tak, pierwszy bardzo ambitny, bardzo ambitny. Jest to prosty blog i teraz o ile prosty blog nie jest w żaden sposób odkrywczy i wszyscy mówią, o dobra, no każdy swego czasu jak się uczył, to robił prostego bloga, ale tutaj bym powiedział, żeby zrobić może coś na wzór bardziej takiego Medium, albo na wzór, może jest taka platforma do blogowania też Ghost, którą można sobie samemu postawić, ale tutaj bardziej chodzi o ten tech stack i tutaj bardziej właśnie też chodzi o to, żeby wykorzystać Gatsby jako po prostu statyczną stronę. Może być Gatsby czy inne tego typu narzędzia. Wydaje mi się, że Gatsby jest tutaj najbardziej popularny.
A dlaczego akurat Mateusz Gatsby?
Bo jest najlżejszy i wydaje mi się, że to jest do bloga najlepsza forma.
Myślałem, że ze względu na SEO na przykład.
Też, bo wtedy rzeczywiście mamy pełny HTML, ale blog to jest taka strona, no, której powiedzmy dane aktualizujemy raz na jakiś czas, czyli mamy nowy post, możemy przebudować stronę i ją opublikować.
Mhm. Częściej czytamy niż zapisujemy.
Nie ma tam dużo dynamicznych elementów, no chyba że mamy komentarze, jakieś głosowanie, to wiadomo, ale jeżeli mówimy tak.
A to też w sumie warto zrobić, tak? W tym prostym blogu te komentarze z jakimś, nie wiem, jakąś moderacją na przykład, jakimś konkretnym, nie wiem, wątkami też, to by było w ogóle ciekawe.
Tak. No to już powiedzmy jest też więcej pracy, jeżeli chcemy w ogóle moderować własny blog.
A, bo zapomniałem, że to był prosty blog.
No, to prosty blog. Ale tutaj druga rzecz jest taka, czyli jest to jako nasz backend możemy użyć takiego Strapi, który też jest fajnym headlessowym CMS-em właśnie do tego typu projektów. I jednak gdzieś tam z naszego doświadczenia, jak robimy research, gdzieś tam widzimy, co się pojawia w zapytaniach od naszych klientów, to jednak ten Gatsby i Strapi pojawia się dość często, więc myślę, że takie doświadczenie warto mieć, pomimo że jest to wykorzystane w dość prosty sposób na tym blogu.
Mhm.
I w ogóle pojawia się coraz częściej takie określenie właśnie na tego typu stack technologiczny jako Jamstack. Czy to właśnie związane z server-side renderingiem, czy z wykorzystaniem jakichś headlessowych API, czy w ogóle third party API. Dlatego właśnie uważam, że ten tech stack warto znać.
Mhm, okej, dobra. To zaczniemy, Mateusz, tak trochę będziemy przelatywać po tej liście, tak nie po kolei może, żebyś cały czas nie musiał mówić, bo pozazdrościłem ci tego, jak długi wywód miałeś, wiesz?
Dobrze? Dobrze. To śmiało teraz twoja kolej.
To teraz ja powiem. Aplikacja mobilna, komunikator, Messenger.
Mhm.
Tak zrobić takiego Messengera. A dlaczego w ogóle? Bo tam często pojawiają się WebSockety. I myślę, że te WebSockety mogą być czymś takim, co może być ciekawego, a WebSockety jednak często występują przy właśnie takich komunikatorach. No i wyobraźmy sobie, żeby spojrzeć na to, w jaki sposób możemy do tego podejść, żeby taki komunikator zrobić. Nie mówię, że będziemy mieli tyle funkcji, co na Facebooku, facebookowym Messengerze, czy jakimkolwiek innym, ale chociaż te podstawy, żeby były, typu, nie wiem, że ktoś tam coś pisze na przykład i tak dalej. I to jest myślę fajny pomysł do tego, że będziemy wiedzieć, jak same WebSockety będą działać, jakie mają ograniczenia, jakie mają w ogóle zalety, tak? I później robiąc coś, nie wiem, do pracy i tak dalej, będziemy wiedzieć, czy faktycznie te WebSockety będą dobrym rozwiązaniem, czy jednak nie.
To co byś polecał właśnie tutaj do zrobienia samej aplikacji mobilnej i do obsługi samych WebSocketów?
Do aplikacji mobilnej cross-platformowe rozwiązania, React Native lub Flutter. Pewnie sercem bardziej bym za Flutterem, dlatego że można by było zrobić ładniejsze animacje lub szybciej te animacje. No, a jako backend to pewnie coś, co dla was jest jakby Dość bliskim jakby językiem, który znacie, czyli czy będzie to Python z jakimś tam, nie wiem, Autobanem, czy Channels, czy cokolwiek innego, albo ewentualnie jakieś Fast API na przykład, nie? Które już ma wbudowane
Okej.
komunikację asynchroniczną.
Tak? FastAPI ma wbudowaną od razu? To fajnie.
Mhm, tak.
Okay. To ja w kontrze może powiem teraz, bo miałem podobny pomysł na apkę do czatowania, tylko desktopową. Na wzór właśnie Slacka czy Discorda, to też są bardzo popularne aplikacje teraz.
Czyli taką udawaną desktopową, Mateusz.
Tak, udawaną desktopową. Tak.
Czyli taka przeglądarka bez paska adresu.
Tak. No, wszystko jest udawane.
Wszystko jest udawane.
Wszystko jest udawane.
Oszukują nas wszędzie.
Oszukują. Wszędzie pod spodem jest JavaScript.
<laughs> O nie.
No. I teraz Slack czy Discord, myślę, że to byłyby fajne takie wzory, żeby sobie podejrzeć, jak to działa. I tutaj o ile WebSockety to jest też rzeczywiście jeden z punktów, na którym warto się skupić, to ja chciałem tutaj właśnie jeszcze przedstawić Electrona, czyli możliwość też wykonywania tej aplikacji desktopowej właśnie czy to w JavaScriptie, czy to można potem do UI użyć sobie na przykład Reacta, czy dowolnie z czego korzystacie, w czym czujecie się w miarę tak jakby sprawnie, żeby się skupić powiedzmy na samych funkcjonalnościach, a nie na UI. I ja tutaj akurat do WebSocketów bym zastosował Socket.io czy Node.js, już bym wszystko utrzymywał w jednym języku, ale wydaje mi się, że taką apkę desktopową też można by w Pythonie napisać, prawda?
Tak, jakiś PySide pewnie, coś takiego. Nie byłoby to tak łatwe jak tutaj, tak mi się wydaje jednak.
Tak? Trudniejsze byłoby.
Ale można by jeszcze zrobić przecież, Mateusz, we Flutterze. Flutter for Desktop jest przecież.
No ale to już jest w pełni działające, production ready?
No jest jako stable oznaczona. Jaki to stable, to pewnie może jest taki, że nie ma tam wielu kontrolek, nie?
Okej. No. Okej.
Nie sprawdzałem osobiście, więc nie wypowiem się. No ale gdzieś tam jakiś cel tego jest pewnie, żeby tak było, więc może warto by było się zaznajomić z tym, jeżeli robimy na co dzień cross-platformowe rozwiązania we Flutterze, to może i ta desktopowa wersja też by była ok.
To może właśnie warto to polecić, jeżeli we Flutterze już robicie aplikacje mobilne, to może wtedy warto byłoby przetestować tą desktopową część.
Tak, i webową jeszcze. Też Mateusz jest.
Oj, webową.
To jeszcze trochę i opanuje świat. I będzie jak JavaScript.
<laughs> Jak będzie jak JavaScript, tak?
Czyli Dart będzie wszędzie.
Dobrze, Miłosz, następny pomysł.
Następny pomysł to mam coś takiego jak korzystanie z dobrodziejstw naszego rządu, Mateusz.
O,
I pod tym się nie kryje Nowy Ład.
a to są jakieś takie?
Tak, są dane gov.pl.
<laughs> No.
Nie każdy wie, że jednak zawsze każdy się tak zastanawia i mówi, a skąd ja te dane sobie pobiorę? No to może przeglądając dane gov.pl są niektóre rzeczy, które w tej Polsce jakoś tam wyszły.
Mhm.
Czy dobrze, czy źle, to już sami ocenicie. Ale na dane gov.pl macie dane API, które umożliwiają pobranie z tego, to są publiczne dane, tak, jakieś zebrane, nie wiem, lista studentów do policji gdzieś tam w Szczekocinach na przykład, nie? Coś takiego. No i możecie zrobić z tym, co chcecie, wykresy jakieś i tak dalej. I myślę, że to jest fajna, fajna opcja, bo nauczycie się pracować z zewnętrznym API, że nie macie na to API w ogóle żadnego wpływu, nie możecie powiedzieć komuś, ej, weź mi tam, zmień coś, tylko już takie API jest po prostu. No i będziecie wiedzieć, jak te dane na przykład, nie wiem, synchronizować, jakie są ograniczenia w tym, jak, nie wiem, jakieś limity tam są, powiedzmy, ograniczeń pobierania tych połączeń, które można mieć, to też w jaki sposób można by było to obejść po swojej stronie na przykład, nie? I pewnie warto by było użyć do tego jakiegoś języka, którego nie używaliście, a fajnie by było, żeby użyć, ja bym proponował na przykład tutaj jakieś Go. Oczywiście deweloperzy Go powiedzą, że Miłosz, ale my go znamy, nie? No to rób w Pythonie. No.
A to powiedz mi, bo powiedziałeś, że można poznać dobre praktyki integracji z zewnętrznymi serwisami, zewnętrznymi API. Myślisz, że dane gov.pl wymuszają dobre praktyki? Widziałeś, jak to działa?
Bardziej mi chodzi o dobre praktyki. Dobre pytanie, Mateusz. Nawet bym powiedział, że bardzo ciekawe pytanie. Nie chodzi mi o to, że dobre praktyki mają być po stronie tworzenia API, ale bardziej o odczytywania API i integracji z tym.
Okej.
Czyli jak te dane przechowywać, jak sobie napisać jakąś klasę, która będzie odpowiedzialna za to, jak robić requesty i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc tak, to o to mi chodziło.
Dobra, to mój kolejny punkt, mój kolejny pomysł jest też podobny do tego, o czym ty wspominasz i to jest agregacja też danych, tylko bardziej w formie takiej cyklicznej. I jakby ten pomysł właśnie miał pomóc nauczyć się wykonywania takich też asynchronicznych tasków, zaplanowania ich gdzieś w czasie, że na przykład raz dziennie pobieramy z jakiegoś portalu dane i je agregujemy. I tutaj też właśnie pomyślałem, żeby wykorzystać jakieś Celery na przykład, albo też Dockera, fajnie byłoby do tego ustawić i na przykład ja kiedyś w czymś takim się bawiłem i na przykład zbierałem dane ze swojej tam powiedzmy jakiejś gry, w którą aktualnie gram, powiedzmy.
Mhm. To Mateusz, robisz cały czas tą aplikację chyba, nie?
Nie, jest taka była hobbystyczna, ale już nie robiłem nic od dawna.
Aha, już do szuflady poszło.
Dokładnie, do szuflady poszła. Ale na przykład możecie wykorzystać dane, nie wiem, z Diablo 3 na przykład, tak? I macie jakieś tam bohaterów, jakieś postaci i jakby wiadomo, że te statystyki się w czasie zmieniają, więc można by to sobie codziennie te dane zbierać i agregować i potem przedstawić w formie jakiegoś też wykresu, ale głównym zadaniem tego zadania byłoby właśnie stworzenie jakichś takich asynchronicznych tasków, takich przy pomocy Celery na przykład.
To w ogóle teraz mi, Mateusz, przypomniałeś, tak a propos robienia czegoś z ulubioną grą, to ja kiedyś zrobiłem przecież do America's Army, zrobiłem cały portal, zrobiłem obstawianie meczów, zrobiłem mecze live, że można było zobaczyć. Stronę reprezentacji Polski w ogóle zrobiłem też, no, która była mistrzami Europy.
No, ale nie miałem tam, do portfolio nie dorzuciłem tego.
Do portfolio. Nie dorzuciłeś tego.
Ale była fajna strona.
A znalazłbyś kod jeszcze?
Kurczę, nie wiem, poszukam.
A to poszukaj, może na jakiegoś vloga będzie znowu do oceny.
No dobrze, dobrze. A ty byś tylko chciał mój kod oceniać.
Tak.
No, znajdziemy ten twój tam jeszcze.
<laughs> No, Miłosz, nic nie bawi tak, jak nieszczęście innych osób.
No.
<laughs>
No dobrze, to płynnie przejdźmy w takim razie do kolejnej propozycji. Tym razem jest to moja propozycja, trochę bardziej DevOpsowa.
Okej.
Tak, żeby zaznajomić się trochę z cloudowymi rozwiązaniami, czyli aplikacja serverlessowa. Nie wiem, czy boom na serverless już minął, czy on jeszcze trwa, czy to jest rok serverlessa w ogóle, czy był kiedykolwiek taki, ale może kiedyś nastąpi. Nie wiem, czy aż tak będzie miał dużą siłę przebicia. No ale ja bym proponował skorzystanie czy z Cloud Functions, czy z Lambdy. Oczywiście pytanie, który dla Was provider jest jakby bliższy, którego Wam się lepiej używa, albo którego chcielibyście się po prostu nauczyć. No i tam fajnie by było skorzystać czy z Terraforma na przykład, żeby to sobie zbudować, no i oczywiście wtedy Dockera. Tam na Google Cloudzie jest Cloud Run na przykład, który umożliwia uruchomienie konkretnego obrazu dockerowego, więc też fajna sprawa. Mają różne ograniczenia. Teraz pojawiły się w ogóle nowe funkcje w takim Cloud Runie, że widzimy, że konkretna instancja może być taka uśpiona, za którą płacimy dużo mniej, tam chyba 10 razy mniej na przykład, więc fajne, fajne opcje. I to jest też coś, co poznamy zalety i wady tego, tak? Bo to się nie nadaje do wszystkiego. Ja trochę zachłysnąłem się tym i widziałem, że to nie bardzo. No po prostu Django tam wrzuciłem i myślałem, że będzie fajnie, a nie było.
Nie, Django jest chyba, Django jako monolit na serverlessa?
Za grube to jest trochę.
Za grube. A powiedz mi, bo wspomniałeś o AWS Lambda i wiem, że tam jest free tier i można wtedy sobie rzeczywiście potestować, czy na Google jest coś podobnego?
Wiesz co, na tym Google'u tam chyba jest milion requestów za darmo na miesiąc, więc myślę, że to jest dość dobra opcja.
Okej. Mhm. Okej.
Nie, raczej się tego tak szybko nie przekroczy.
Dobra. Następny pomysł, typowo frontendowy. To był przed chwilą typowo DevOpsowy, to teraz może jakiś typowo frontendowy. I jednym z tych pomysłów jest odtworzenie UI jakby jakiejś swojej ulubionej aplikacji. I tutaj właśnie proponowałbym się nie skupiać na backendzie, jak to ma działać, tylko właśnie na odtworzeniu tego UI i takich typowych elementów, które powtarzają się na tego typu stronach. Wydaje mi się, że prędzej czy później każdy z nas będzie musiał zaimplementować jakieś takie typowe funkcjonalności społeczne, czyli typu wyświetlanie komentarzy, listy użytkowników, jakieś głosowanie, tak, tego typu rzeczy.
Mhm.
Można sobie, no nie mówię, żeby porównać może na jakichś dużych portalach, ale można sobie na przykład sprawdzić takie Goodreads z książkami, tam też są profile, tam też można książki sobie dodawać do półki, oznaczać je.
No i tutaj właśnie wtedy bym wykorzystał jakiś gotowy UI framework, może być, nie wiem, Semantic UI na przykład, można wykorzystać jakąś bibliotekę do pisania styli jak Styled Components, jakąś bibliotekę do formularzy też, od razu zrobić sobie jakiś formularz i walidację. I w tym przypadku wydaje mi się, że warto byłoby też dodać TypeScript, bo jak mówiliśmy przy okazji naszych trendów na ten rok, TypeScript robi się coraz bardziej popularny, ale nie tylko w kwestii implementacji logiki biznesowej, czy to mówimy również o backendzie, ale również w momencie pisania jakby komponentów takich typowo, typowo UI-owych i w tym momencie, kiedy się skupiamy tylko na tym, to fajnie byłoby sobie tam ten TypeScript też dodać.
Mhm. Myślę w ogóle, że fajny pomysł, żeby odtwarzać coś, co już jest, bo to też nie daje nam takiej dowolności, tylko staramy się dojść do tego, jak można by było to zrobić, jak się do tego zbliżyć, nie? No bo jednak popatrzmy sobie, nie wiem, w pracy siadasz i dostajesz od grafika coś, tak? No to masz zrobić dokładnie tak, jak tam jest, nie? A nie, że ty będziesz miał jakąś tam większą dowolność. Oczywiście możesz się dogadać, żeby coś tam zmienić i tak dalej, bo będzie tobie łatwiej tak zasugerować, narzucić.
Tak, zasugerować. Ale to jest racja, bo jednak te aplikacje, te pomysły mają być do nauki, to nie chodzi o to, żebyś ty się teraz zastanawiał, gdzie to umieścić, jaką funkcjonalność dodać, tylko żebyś się skupił rzeczywiście na implementacji i na nauce. A zresztą, o ile co prawda będziemy pisać te style w jakiś Styled Components w Reakcie, to zawsze możemy w konsoli deweloperskiej podejrzeć sobie te style, zobaczyć, jak to w CSS-ie zostało zaimplementowane na danej stronie i to nam też może pokazać ciekawe pomysły na rozwiązanie różnych rzeczy odnośnie stylowania.
Mhm. Dobra, ja mam kolejny pomysł, to na przykład podpowiadanie kolejnych filmów z Netflixa. I sobie tak pomyślałem, że w sumie to byłby dość rozbudowany projekt, tak żeby w jakiś sposób zapisać sobie informacje, w jaki sposób to zrobicie, to już nie ma to większego znaczenia, czy nie wiem, jakąś prostą wtyczką i będzie śledziło, jakie filmy oglądacie na przykład, tak dalej. I żeby na podstawie tego, tematów, gatunku i tak dalej, podpowiadało wam na przykład kolejne filmy. No i do tego można by było wykorzystać no, machine learning.
Machine learning od razu, tak.
Mateusz, machine learning się pojawia, wchodzi tutaj cały na biało, razem z Pythonem, z PyTorchem, TensorFlowem.
No.
Możemy wybierać, co chcemy po prostu i z tymi danymi się bawić, je oczyszczać, po prostu modelować to wszystko i będzie git majonez po prostu.
Takich API, które dostarczają danych o filmach, myślę, że sporo, to będzie łatwo znaleźć, więc można by je sobie ściągnąć, tak, rozumiem, razem z kategoriami, z jakimiś opisami.
Mhm.
Potem pewnie można by dodać flagę, które obejrzane, które nie i na tej podstawie, rozumiem, próbować zbudować ten system rekomendacji.
Tak. Tak, żeby zobaczyć, co powinniśmy na przykład obejrzeć następne, nie? I czy to się zgadza z tym, co byśmy chcieli w ogóle oglądać, nie?
Kolejny pomysł To tak, przedostatni, przedostatni.
To już chyba przedostatni, Mateusz.
No widzisz, nawet tam sprawnie idzie, się zastanawialiśmy, czy wyrobimy się w czasie.
Wyrobimy się, Mateusz.
Wyrobimy.
Chyba że zaraz jakiś żart rzucę.
<laughs> Żarcik, nie? To zostawimy na razie. Dobra, kolejny to jest pomysł na zrobienie czegoś w rodzaju klona Reddita czy takiego Hacker Newsów. To są strony, które...
Myślałem, że powiesz, że wykopu jeszcze.
Nie, Wykopu nie przeglądam. Nie, pewny.
A to nie jest podobne do Reddita?
Wiesz co, właśnie nie wiem, w sumie na Wykopie też głosujesz i one się ustawiają zależnie?
Tak, oczywiście. No, wykopujesz.
A, wykopujesz się tak nazywa.
Dlatego wykop, Mateusz.
Okej, dobrze.
<laughs>
Dobrze, to więc może być też na wzór Wykopu.
A wiesz, co jest przeciwne do wykopania?
Zakopanie?
Tak.
O, patrz.
No.
To takie intuicyjne nawet powiedział, no zobacz.
Tak. No, tam. Nie jedna głowa nad tym myślała.
<laughs> Znaczy ja bardzo lubię właśnie tego typu formę newsów, bo ona od razu ci powiedzmy, ludzie już, jakby to powiedzieć, priorytetyzowanie i sortowanie tego już zrobili za ciebie.
Idziesz za tłumem, Mateusz.
Trochę tak, no może trochę być, że wtedy rzeczywiście docierają do ciebie newsy, które są, powiedzmy, nie wiem, polecane przez większość, nie? Więc ogólnie mogą cię...
Tylko tam są też pewnie takie rankingi. Nie wiem, jak to do końca jest, ale ta jakaś osoba tam, nie wiem, na wykopie jest jakieś bordo, zielonka, jakieś różne cuda. Ja tam gdzieś tam widziałem coś takiego, no. No i tam ktoś pewnie w zależności od rangi to pewnie jest jakoś tam jakiś mnożnik inny, czy nie wiem, jak to działa konkretnie. Trzeba by się zapytać jakiegoś wykopowicza.
Wykupowicza. To tutaj pomysł na stworzenie tej strony jest taki, żeby wykorzystać GraphQL-a. I pytanie oczywiście jest, czy GraphQL jest popularny, czy warto się go uczyć, czy zyskuje tą popularność, czy jednak, nie wiem, gdzieś tam umiera może, tak? To jest trochę tak jak z Mongo moim zdaniem. To po prostu znalazło jakąś swoją niszę, jakieś rozwiązanie. To nie jest tak, jak wszyscy mówili, o Mongo zabije tak bazy relacyjne, tak potem mówili, o GraphQL zabije RESTA. Jedno i drugie funkcjonuje, po prostu ma swoje zastosowania. I o ile nie planujemy wykorzystać nawet GraphQL w jakimś projekcie, to warto po prostu poznać, jak on działa. Wydaje mi się, że poznanie też GraphQL-a pozwoli wam lepiej zrozumieć, jak działa REST. Znaczy w ogóle pozwoli wam lepiej zrozumieć HTTP po prostu, w jakiej formie zapytania HTTP możemy wykorzystywać do właśnie komunikacji. No i GraphQL też pozwoli to zrozumieć.
No przy GraphQL będziemy mieli trochę inne podejście i fajnie, bo będziemy widzieć kontrast do restowego API, gdzie mamy wiele endpointów, tu mamy tylko jeden, jak coś chcemy zmieniać, mamy mutacje i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Nie?
I w GraphQL też wtedy, jeżeli to jest na przykład główna strona i chcemy ściągnąć tylko na przykład, nie wiem, newsy i tylko tytuł autora na przykład plus ilość głosów, ilość komentarzy, tak, a już w następnym widoku chcemy ściągnąć dodatkowo na przykład właśnie ten konkretny news, ale już mieć wszystkie komentarze plus więcej detali na przykład, tak, i wtedy właśnie o tych też zapytaniach, o których mówisz, to będziemy widzieć tą różnicę między GraphQL-em a RESTem.
I na sam koniec perełka dla testerów. Także testerzy, jeżeli przez ostatnie 15 minut spaliście, teraz jest czas dla was.
Tak jest. Czas się obudzić.
Czas się obudzić z tego snu programistyczno-testerskiego. Mamy dla was projekt, mamy dla was robotę.
Tak jest. I
Gdzieś w jakimś filmie było, mam dla was zlecenie, ale nie pamiętam w jakim.
też nie wiem.
I nie był to koniec świata u Nowaków. Dobra, co? Warto by było przetestować jakiś projekt w testach, na przykład end-to-end, taki, który był wcześniej zrobiony.
Dokładnie.
Więc w sumie tu już by musiał jakiś zespół, Mateusz, powstać.
Dokładnie. Właśnie dlatego ten pomysł jest na końcu, bo on jest dodatkiem trochę do czegoś, co już powstało wcześniej.
Mhm.
I ja bym tutaj proponował wykorzystać Cypress.io. Myślę, że o tym się najwięcej teraz mówi. Jest bardzo dużo tutoriali też powstaje, łatwo znaleźć materiały do nauki. Myślę, że on jest też bardzo, ma fajną dokumentację, jest przyjazny, jest napisany w JavaScriptie, więc już kolejny plus, Miłosz.
Tak, zgadzam się. Piękne, piękne.
Tak, piękne.
Miód na moje uszy.
<laughs> Więc można wziąć dowolną aplikację, którą zrobiliśmy wcześniej i ją po prostu przetestować za pomocą Cypressa.
Mhm. Spoko. Przepiękny pomysł. W ogóle to całe 10 pomysłów. Myślę, Mateusz, że teraz to przed ekranami sami startupowcy prosto z kanapy będą robić wszystkie startupy.
Wspaniałe. Tak.
No także, ale co? Myślę, że na pewno będzie jeden efekt tego murowany, że się nauczycie czegoś więcej.
Czegoś na pewno.
Czegoś więcej.
Czegoś na pewno.
Na przykład, żeby się nie zabierać za projekty albo żeby się zabierać.
Okej, może tak.
Nie?
No.
Ale jeżeli komuś się faktycznie nudzi i chciałby coś w jakimś, nie wiem, brakuje mu takiej motywacji do tego, żeby coś konkretnego, nie wiem, w swoim, nie wiem, takim swoim tech stacku na przykład poszerzyć, no to myślę, że jakieś takie właśnie wymyślenie jakiegoś projektu, czegoś, to tak mobilizuje trochę do tego, nie? Żeby to robić.
Wiesz co, ja bym na jeszcze jedną rzecz zwrócił uwagę. Często mówimy o tym, o takim trochę hype-driven development. Ostatnio usłyszałem określenie CV-driven development, że wykorzystujemy technologię tylko po to, żeby chcemy, żeby ona wystąpiła w naszym CV, co oczywiście powoduje, że te, jak się mówi, drivery architektoniczne i powody, dla których stosujemy daną technologię, są kompletnie niewłaściwe, tak?
O, proszę.
Bo wiecie, jeżeli będziecie o czymś rozmawiać i mówicie, no ja mam doświadczenie, nie wiem, w GraphQL-u, tak? Albo mam doświadczenie na przykład, nie wiem, właśnie w Terraformie czy w AWS Lambda i mówisz, no ale po co to wykorzystałeś? No i ty mówisz i widać, że to jakby ten powód jest naciągany. Oczywiście, jeżeli mówimy o projekcie komercyjnym, no to można się zastanawiać, czy nie jest to wykorzystane byleby było.
Mhm.
A moim zdaniem te pomysły i te technologie tu zastosowane, można o nich myśleć, jak one pomogą ci lepiej rozumieć to, nad czym pracujesz teraz. Tak jak mówiliśmy, GraphQL pomoże ci lepiej zrozumieć na przykład RESTA. React Native być może lepiej pomoże ci zrozumieć w ogóle na przykład samego Reacta albo w ogóle jak działają aplikacje mobilne w momencie, kiedy musisz się skomunikować na przykład z mobile developerem, z którym wspólnie nad czymś pracujecie, nie?
Jeżeli jesteś na przykład Pythonowcem to i chcesz zrobić coś w JavaScriptie, to zrozumiesz, że nie chcesz robić w JavaScriptie, nie?
Albo że
Jednak cię to przekonuje?
Że jednak się przekonuje, no może.
No nie wiem, Mateusz, czy tak jest.
Tak, tak, ale...
To za to nasi widzowie mogą dać znać i słuchacze oczywiście, dać znać w komentarzach na YouTubie, bo nie ma komentarzy w innych miejscach jeszcze.
Mhm. Dokładnie. Tak.
A może kiedyś będą w ogóle, Mateusz, nie? Na Spotify'u jakby były komentarze, byłoby super.
No właśnie zastanawiam. Właśnie tak się zastanawiałem, że byłoby spoko.
No. Moglibyśmy mówić wtedy, że możecie komentować, nie trzeba było dodawać gdzie.
Tak.
Więc no, byłoby fajnie. No ale dobrze, to Mateusz, czy to jest wszystko?
Myślę, że to jest wszystko.
Bo ja się zbieram już do zakończenia odcinka.
Tak, to myślę, że możesz już tu pomału kończyć.
To bardzo dziękujemy w takim razie, że nas słuchaliście i oglądaliście. Zapraszamy na naszą grupę facebookową. Tam się będzie bardzo dużo działo, bo mamy z Mateuszem gigantyczne plany z tym związane. Będziemy pisać.
Tak, chyba zaraz się o nich dowiem właśnie.
Tak.
<laughs>
Będą jakieś różne rzeczy.
Różne rzeczy.
Dzięki bardzo i do usłyszenia.
Cześć.
Żartowałem z tym. <laughs>